Cześć, Łukasz z tej strony, Domatum. Ostatnio mówiłem na temat kamiennych materiałów na blat. Link do tego filmiku możesz zobaczyć gdzieś tutaj. A dzisiaj potestujemy sobie marmur pod względem tego, jak nadaje się na blat kuchenny, więc zapraszam. Mamy tu dwie płyty marmuru i jak już we wcześniejszym nagraniu wspominałem, akurat ten materiał dosyć łatwo zarysować. Natomiast spróbujemy sobie tutaj jeszcze to potwierdzić w takich warunkach kuchennych, gdzie najczęściej takie zarysowania może się przydarzyć, powiedzmy podczas krojenia czegoś na blacie. I już tutaj widać, że rysy zostały. Proszę. Tutaj też są takie właśnie jakieś lekkie odpryski i zarysowania. Ok. Spróbujemy sobie jeszcze odporności na uderzenia mechaniczne. Tutaj oto takim urządzeniem. Może tutaj akurat na takie uderzenia nie wypada ten materiał najgorzej, ale również mogą zostać takie lekkie zarysowania od metalu. Tutaj będzie na tym białym materiale widać takie jakby krótkie ryski. Ok. Jeszcze zrobimy test na zaplamienia. Pozostawimy sobie tutaj kilka takich substancji na kilka godzin i zobaczymy, czy jakieś przebarwienia zostaną, czy nie. Tutaj jeszcze ta straszna cytryna, która powinna odbarwić ten materiał. I może jeszcze sok. Ok. I tak jak mówię, zostawimy te płyty na kilka godzin i wrócimy, zobaczymy, co się stanie. Tutaj już nawet po kilku minutach widać, że jakieś procesy zachodzą, bo marmur się lekko zaczyna pienić. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać na kamerze, ale jest taka właśnie pianka na tej plamie z cytryny. Ok, ale zostawiamy to jeszcze w spokoju na jakiś czas. Ok, nasze plamy wchłaniały się tutaj przez całą noc. Teraz zobaczymy, czy zostaną jakieś przebarwienia.
Tutaj już było widać, że cytryna reagowała z powierzchnią marmuru. No i nawet nie wygląda to najgorzej, chociaż widać, że tutaj na przykład wchłonęła się już plama w powierzchnię marmuru. Ok, więc tutaj jest plama po keczapie, tutaj plama po cytrynie, a tutaj gdzieś po soku. Tutaj na tym materiale, tu gdzie była cytryna, jest teraz taka szorstka powierzchnia, czyli po, po prostu to znaczy ten polerowany materiał stał się matowy. I tak właśnie może się dziać po substancjach kwasowych, które zostaną na jakiś czas na płycie. Dlatego też przy czyszczeniu należy uważać i nie używać do czyszczenia substancji żrących, bardziej jakieś delikatne mydła lub po prostu wodę. Sprawdzimy sobie jeszcze odporność na temperaturę, dlatego gotująca się woda w garnku. I uwaga, zobaczymy, czy coś się stanie, czy materiał pęknie, czy może będą jakieś ślady po temperaturze, jakieś przebarwienia. Raczej nie powinno się tutaj nic dziać, no ale testujemy, potwierdzamy. Lekko płyty się rozgrzewają, ale poza tym, co było, nie ma żadnych innych śladów.
Ok, jak widać, materiał cały. Tutaj oczywiście jeszcze plama po cytrynie po wcześniejszym teście, ale generalnie nic nie pęka. Pora podsumować te nasze dzisiejsze testy marmuru. Jeśli chodzi o odporność na temperaturę, jak najbardziej wypada dobrze, nadaje się na zabudowę kominków. Odporność na zarysowania, no tutaj akurat dosyć słabo prezentuje się ten materiał i niewiele tak naprawdę można z tym zrobić. A jeśli chodzi o tę odporność na plamy, no to tutaj akurat dosyć łatwo się plamy w niego wchłaniają. Natomiast są coraz lepsze impregnaty do marmuru. E, może nawet zrobię takie testy, bo e, są takie po zaimpregnowaniu, e, którymi ten marmur naprawdę bardzo mało wchłania plam i nawet kwasy czasami niewiele tej powłoce robią. Więc myślę, że wszystko podsumowałem tak, jak to wyszło z naszych testów i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!